Zakład Ubezpieczeń Społecznych pozytywnie rozpatrzył pierwsze wnioski w ramach tzw. tarczy antykryzysowej o świadczenie postojowe dla osób samozatrudnionych. ZUS zgodził się także na odroczenie terminu płatności składek bez opłaty prolongacyjnej w pierwszych złożonych w tej sprawie podaniach. Wnioski pochodziły od płatników z całej Polski, w tym także z województwa podlaskiego. Pierwsze 15 osób samozatrudnionych, w tym trzech przedsiębiorców, którzy rozliczają się w formie karty podatkowej i korzystają ze zwolnienia z podatku VAT, może spodziewać się wpływu na konta świadczenia postojowego w połowie miesiąca. Zawarte w ich wnioskach oświadczenia potwierdzają, że przedsiębiorcy spełnili warunki do wypłaty świadczenia. Ich przychody spadły o co najmniej 15% i w marcu były niższe od 15 595 zł 74 groszy. Byli to przedsiębiorcy z Warszawy. Świadczenia postojowe zostaną przekazane na wskazane rachunki bankowe w planowanym terminie wypłaty świadczeń, to jest 15 kwietnia. ZUS wyraził także pierwsze zgody na odroczenie terminu zapłaty składek. Dzięki przepisom tarczy antykryzysowej firmy nie zapłacą opłaty prolongacyjnej. Wnioski pochodziły od płatników z całej Polski: Białegostoku, Sosnowca, Krakowa, Tomaszowa Mazowieckiego, Warszawy, Poznania i Szczecina. Jeśli chodzi o zwolnienie z opłacania składek, nastąpi ono po terminie składania dokumentów rozliczeniowych za marzec, to jest po 15 kwietnia bieżącego roku. Wniosek o zwolnienie z opłacania składek, odroczenie terminu ich zapłaty, rozłożenie zaległości na raty oraz świadczenie postojowe można złożyć elektronicznie lub papierowo w tradycyjny sposób. Warto skorzystać z profilu na platformie usług elektronicznych ZUS przy składaniu wniosku. Można to zrobić nie wychodząc z domu i nie jesteśmy wówczas narażeni na kontakt z innymi osobami.